Prowadzi twoją rękę.
Tak, tak, tak. To znaczy, to jest, myśl, myślę, że, że to, to są jakieś bardzo nie, bardzo ciekawe zjawiska, które są związane jakoś z intuicją, czy z, czy z, czy z właśnie tym procesem wytwarzania w ogóle pisma. <laughs> I też, więc, więc tak, tutaj, tutaj się dzieją rzeczy, których ja tak nie do końca rozumiem. I też nie, nie chcę do końca sobie tych postaci tak do, do wymyślić do końca, bo wtedy one są zbyt schematyczne i I właśnie przed takimi schematami uciekam, właśnie zmieniając im imiona na przykład, bo rzeczywiście ta, to, to nazwisko wcześniejsze było takie bardzo ostre i on był wtedy takim typowym dyrektorem. Natomiast y, pan Buni, myślę, że brzmi bardzo tak o, obło.
Dla mnie szujowato trochę, bo ja już trochę wiem, nie?
<laughs> Trochę, no okej, no.
Więc on potrafi być dyrektorem, ale potrafi być też, no.
<laughs> Ale, ale jest taki, taki właśnie płynny i mnie, i mnie też jego, jego też e, cielesność mi się też wtedy pojawiła od, od razu.
Mhm. Tak, śliski. Mhm.
On mi się wydał wtedy od razu taki pełniejszy i w związku z tym e, może nie, nie taki kategoryczny. On, on właśnie on jest taki płynny, on się wślizguje, właśnie lawiruje w tych relacjach między kobietami i więc, e, więc mi to właśnie tak, tak, to, tak to funkcjonuje.
Mhm. Mhm. Mnie ta Lenuca zaskoczyła w jednym momencie, zaraz ci powiem, w którym, tylko tu słuchaczom dopowiem, że na tym poziomie oczywiście takie, takim realnym, jak się jest Lenucą i ma się cholernie ciężkie życie i pewnie jakiegoś faceta, od którego trzeba było uciekać, czwórkę synów, które trzeba wykarmić, mówię to teraz dosłownie, bardzo ciężką pracę w sierocińcu, gdzie masz tam jeszcze na dodatek dzieci, które trzeba wykarmić, a jak jedna z bohaterek mówi, lepiej się głównie unurzać, prawda, po łokcie niż je wykarmić, bo to jest symboli- symboliczne to bardzo.
Mhm.
Ale zaskoczyła mnie w tym momencie, kiedy ona, bo ją miałam za tak, takiego prymitywa trochę, wiesz, kiedy jest jedna scena, nie będę jej rozwijać i ona mówi, aha, i tak to by wyglądało, gdybym dusiła swojego syna.
Mhm.
To jest mocne.
Cieszę się, znaczy nie cieszę się, ale cie... <laughs>
<laughs> Okej.
To znaczy, to jest, to było cyniczne oczywiście.
To mi dało inny obraz jej trochę, nie?
<laughs> Mhm, mhm.
Bo tak to bym bardziej tego ducha przypisywała jej synowi, a nie jej.
Mhm, mhm.
A jednak to dużo pokazało to jedno zdanie, nie?
Mhm, mhm. Ale ciekawe, ciekawe jest to, co mówisz, to e, daje mi do myślenia, jak, jak no właśnie, jak, jaką, jaką ona jest postacią, jak się mm, wy, wyjawia.
I jeszcze chcę się zatrzymać um, przy do, tym dotyku, bo od dotyku wyszłyśmy.
Mhm.
Ty też mówiłaś, że od tego w ogóle zaczęła się cała ta historia.
Mhm.
Jestem na tym poziomie ciała, no bo tego dotyku jest bardzo dużo w tej książce. To jest taki paradoks, nie? Bo te dzieci nie mają dotyku, a jednocześnie tego ciała, ciała, cielesności jest mnóstwo.
Mhm.
I szukałam tam, ja teraz znowu nie chcę spłycić, naprawdę, to jest tak ciężko mówić o tej książce, bo nie chcę spłycić tego, mówiąc, że szukałam dobrego dotyku, bo teraz znowu by trzeba było zdefiniować, co to jest zły dotyk i dobry, ale takiego kojącego dotyku, takiej kojącej cielesności, że dla mnie ta cielesność w tej książce weź mi, weź mi pokaż, bo albo ja już byłam, wiesz, radary moje były nastawione na ból związany z cielesnością, cierpienie.
Mhm. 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 Mhm.
No może są, są chwile, kiedy właśnie synek jakby jest w kontakcie z, yy, ze świnią. Jest, no, widzisz, jak to brzmi? No to brzmi po prostu, no nie oddaję tego języka. To w tym jest takie ciepło, ale mam wrażenie, że jednak ta cielesność jest związana z tą stroną bólu. Czy, czy, czy źle widzę to?
Mhm. Mo- może są tam takie przebłyski i mi zależało na nich, to znaczy ja, ja jestem w ogóle no, fanką dotyku, ja go lubię też w moim życiu po prostu. Ja, ja też przez, przez ten dotyk z innymi osobami po prostu się komunikuję i, i jakoś naturalne dla mnie jest to, że chociaż oczywiście to jest o pewnej brak, pewnym braku relacji, to To, to wydaje mi się, że właśnie ta potrzeba bliskości, ona może być wyrażona przez właśnie ten mimowolny dotyk, który się gdzieś omsknie. I tak jest na przykład w scenie z Klaudią, Człowiekiem Lasu i Lenucą i u, jeszcze Udreą, tam jest taka czwórka, ale to właśnie między Klaudią a Człowiekiem Lasu następuje taki bardzo czuły dotyk, który nie jest erotyczny, ale jest no po prostu jakąś, jakąś bezinteresowną e, bliskością.
Tak. Ale w tym momencie, o którym mówisz, ja zadałam sobie pytanie, czy to jest prawdziwe, dlatego że ona jest pod wpływem alkoholu.
Mhm.
Sorry, ja już to rozebrałam na części pierwszej i pomyślałam, że bardzo często ludzie odurzający się są odważniejsi właśnie w kwestii dotyku, przytulania.
Mhm. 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 Mhm.
No zobacz, jak ktoś się napije, nie?
Mhm.
Wina, to od razu tam przytula.
Mhm.
Ale czy to jest wtedy prawdziwe?
Mhm.
Czy to jest prawdziwe?
Wiesz co, nie wiem. W tym wypadku ja miałam, miałam przynajmniej taką intencję, że to jest właśnie dopiero wtedy prawdziwe, bo nie obwarowane barierami takimi społecznymi i, i tak, i takimi emocjonalnymi związanymi z...
Umysł i um... aha, aha. Czyli puściły wszystkie hamulce.
Tak, mhm, na takiej zasadzie, że ona wtedy sobie na to pozwoliła, bo się nie kontrolowała.
Mhm, w tym znaczeniu.
Ale też pewne takie właśnie dotyki na ułamki sekund są między pracownicami, między Lenucą a Ramoną. I sama też się zdziwiłam, że właśnie w opisie ich relacji właśnie taka sensualność mi wychodziła na pierwszy plan. Jakoś też tego sobie nie wykoncypowałam, ale tak zdałam sobie sprawę, że ich, ich relacja właśnie jest inna niż między in, wszystkimi innymi. One się przyjaźniły wcześniej, tylko tę przyjaźń jakoś przer- przerwała właśnie no, kara więzienia, jednym słowem.
Mhm.
I to, to fakt, że właśnie one się widzą znowu i ta, to, to jest taka bliskość dosłowna, no nie? Ta potrzeba ponownego jakiegoś... E, no.
Bo jest tam taka scena, gdzie one właśnie się jakby trochę podpatrują, zapinając te staniki, ale ja z kolei tam, ale widzisz, to może mi się włączyły, bo czytamy przez swoje przekonania i przez swoje jakby doświadczenia.
Mhm. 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 Mhm.
Mnie się przy tej scenie włączył wstyd, zażenowanie, że miałabym ochotę spuszczać wzrok właśnie, nie patrzeć, nie?
Mhm. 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 Rozumiem. No, nie, nie dziwię się, bo ogólnie to jest w sytuacji, kiedy kobiety są sprowadzone właśnie do funkcji reprodukcyjnych, więc, więc takiego bardzo opresyjny, bardzo opresyjna sytuacja, zawstydzająca z definicji, więc jakby w, te, w tej sytuacji to jest no, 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 no to, co się może nasuwać, no.
Mhm. Mhm. A powiedz, co ludzi interesuje, no bo minęły też dwa y, miesiące od premiery tej książki.
Mhm.
Co ludzi, a co ciebie, bo ja mam wrażenie, chociaż to też może jest mylne, ale że jednak ciebie bardziej interesuje sposób e, niż historia.
Mhm.
Nie mówię, że historia nie jest ważna, ale jednak jak cię czytam, to mam wrażenie, że sposób jest dla ciebie ważniejszy.
Mhm. Mhm.
Dla mnie zawsze jest ważniejsza historia, e, chociaż sposób też, <laughs> ale on jest jednak, on jest jednak dalej trochę.
Mhm. Mhm.
Ale jak ludzie cię pytają, jak rozmawiasz, no masz jakieś spotkania autorskie, to, to właśnie o co cię pytają?
Mhm.
O historię czy o język? Co, na co jest nacisk?
Wiesz co, o, właśnie ty, tym się różni chyba nasza rozmowa obecnie, że rzeczywiście mówimy o historii, mnie to bardzo cieszy. O, o historii, o historii w książce, to znaczy o fabule, o scenach, o postaciach.
Mhm.
Bardzo mnie to cieszy, dlatego że to właśnie to, to jest ta materia książki, która, no, która, która sprawia, że ta książka jest taka, a nie inna. A zdania zawsze można wyprostować, bardziej i bardziej jest, chociaż nie do końca, bo muszę powiedzieć, że też, że też to język jest dla mnie, czyli to jak powiedzmy, to pytanie o formę, to jest dla mnie też fabułotwórcze w dużej mierze i w ogóle język tworzy ten cały świat.
Mhm.
Więc może nie do końca to jest prawda, że wystarczy wyprostować te zdania, to, to może nie, ale, ale w, w gruncie rzeczy ja, ja chyba jestem troszeczkę bardziej po stronie języka w tym znaczeniu, że on mi dużo więcej otwiera okien na samą, na samą fabułę i na samo snucie historii.
<laughs>
To znaczy przez, przez język jestem w stanie więcej właśnie, jak choćby ten case pana Buniego, ciekawszych rzeczy sobie wypracować, niż wypracowałaby to moja głowa po prostu na kartce spisując, nie wiem, drabinkę scenariuszową na sucho, prawda?
Mhm.
Więc, więc dlatego jest, jestem po tej stronie języka. I też szukam tego w książkach właśnie tej, tej formy, która nie, nie jest um, przezroczysta. Ale w tym wszystkim, <laughs> jakby tego było mało, to jednak fabuła jest dla mnie szalenie istotna i jakby fakt, że książkę pisałam długo, czy w ogóle teksty piszę długo, to to jest związane z tym, że, że, że o tą fabułę dbam i o to, o tę historię, która się, o, o przebieg cał, całej historii, o, o jakieś punkty, które sprawią, że właśnie powiesz, tak jak powiedziałaś przed chwilą, że wtedy inaczej popatrzyłaś na tą bohaterkę, to ja o to cały czas zabiegam <laughs> w mojej głowie.
Mhm.
I, i dlatego właśnie to jest taka powolna praca, również przez dbałość o język, to na pewno. On mnie nie puszcza na tak, żeby tak się po prostu rozpędzić i, i, i opowiadać. No więc to jest chyba taka gra na tych dwóch frontach chyba cały czas.
Ja tak się uważam trochę za taką promotorkę, no chyba dobrze, dobrze mówię, promotorkę literatury, bo do czego zmierzam, że to ładne słowo powieść wielu może blokować, jednak wiesz, ludzie w swojej masie, rozmawiam z ludźmi, czytają, wolą wiedzieć, że coś było, wolą czytać, wiesz, reportaże i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo do tego dążę. Nawet jak ktoś mi kiedyś właśnie powiedział, ale ten twój podcast to jest taki niesprofilowany, taki nie idziesz w jeden nurt, a ja właśnie nie chcę iść w jeden nurt.
Mhm.
Właśnie ja <laughs> bardzo chcę, żeby on taki nie był, bo nie chcę się zamykać w, wiesz, świetnie się będzie gadało na spotkaniach autorskich, gdzie przyjdą ludzie z bańki, ze środowiska literackiego, być może twoi koledzy, twoje koleżanki i będziecie tam roztrząsać właśnie sprawy języka, mówić, jak ja to mówię, tym językiem już środowiskowym, ale ja zawsze myślę o takim, wiesz, przeciętnym człowieku, który nie musi znać tej drugiej strony, ale on ma się zakochać w historii, on ma nie chcieć przestać czytać tej książki. Myślę po prostu o kimś, kto nie musi mieć tego, wiesz, tego zaplecza i wtedy boję się, że te wszystkie rozmowy, gdzie się będzie właśnie używać tych różnych terminów przy twojej książce, zniechęcą ludzi.
Mhm. Mhm.
Bo się wystraszą, w tym znaczeniu, nie?
Mhm. Mhm.
Że oni się wystraszą, jak usłyszą turpizm, że oni się wystraszą, jak usłyszą surrealizm. Dlatego ja też, zobacz, jak my nie mówimy, nie weszłyśmy w ogóle właśnie w ten język, bo nie da się o tym mówić, to trzeba przeczytać.
Mhm. Mhm.
Bo jakbyśmy teraz nazywały to, co się dzieje z Kosminą, to ktoś, kto no, ma inną wrażliwość i nie ma tak otwartej głowy, pomyśli, w ogóle o co chodzi, nie?
Mhm.
Bo to trzeba przeczytać. A jak zaczniesz czytać, to cię rwie, nie? I mm, bardzo bym nie chciała, żeby właśnie twoja książka, wiesz, sobie zginęła za, za miesiąc i została w takiej niszowej półce.
<laughs> Dzięki, że to mówisz. No, y, ja też bym nie chciała, ale, y, ale jak się tak stanie, no to się stanie. <laughs> To znaczy nie, nie, nie wiem w sumie, czy jest, jest tak, takie zagrożenie, znaczy nie wiem, szczerze mówiąc właśnie to jest chyba trochę za wcześnie, żeby mówić o tym.
Mhm, mhm.
Oczywiście obserwuję, że to nie jest jakby, nie wiem, temat numer jeden. <laughs>
No, wiesz co, tak jak ci powiedziałam, to może być temat numer jeden, bo jak ktoś wyjdzie od historii, pociągnie w zupełnie w inną stronę tę rozmowę, to bardzo fajnie, że ludzie dowiedzą się o, o tym, co się działo w Rumunii.
Mhm. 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 Mhm.
Ludzie od razu pójdą i będą szukać, gdzie, gdzie jeszcze się to działo. Przecież u nas spokojnie dekret mógłby być. Chciałam powiedzieć, że jeszcze parę lat temu, ale to niekoniecznie, <laughs> bo to są, wiesz, może nawet nie miałaś tego w głowie, może nawet nie chciałaś się odbijać o to, co się dzieje, ale to są właśnie tematy żywe.
No, <laughs> dokładnie. Mhm. Tak, jasne. Ja też jest, jestem tego jakoś świadoma. Co prawda nie wybrałam go przez wyrachowanie, <laughs> tylko, tylko tak się złożyło, bo tak jak mówiłam, tutaj jakby moja soczewka była głównie na tę kwestię sierocą zwrócona, ale tak czy inaczej to jest, to jest książka o tym, jakby nie patrzeć, w jakiś sposób dystopijna, no nie?
Mhm.
W, bo, bo rzeczywiście mogłoby tak być.
Tak. Tak.
I nie jest daleko, żeby, żeby w, w Polsce również, również się to wydarzyło i to jest taka po prostu lekcja historii, dlaczego warto nie iść, nie, nie warto iść w tę stronę. Przy czym no nie jest to w, w publicystyczne w żaden sposób. Że...
To, co powiedziałam, pociąga za kolejne pytanie, bo bardzo lubię to pytanie zadawać.
Mhm.
Często autorzy się krygują i powiedzą y, różne rzeczy, potem chcą się z tego wycofać po wywiadzie, <laughs> więc kombinuj.
Mhm.
Co cię gna do pisania? Czy to jest taka, wiesz, potrzeba jakaś, nie wiem, ze środka, czy to jest potrzeba, że jednak myślisz o tym y, i kombinujesz, tak jak robią to często autorzy thrillerów, co się spodoba, no bo chcą być w rynku, wydają te cztery książki rocznie, y, myślą jednak o czytelniku na pierwszym miejscu. Co jest w twoim pisaniu?
Wiesz co, to jest z pewnością potrzeba, ale nie, nie taka, takiego, to, to nie jest strumień świadomości, którego nie mogę zatrzymać, tylko to jest raczej potrzeba takiego e, robienia czegoś, co jest przyjemne dla mózgu, w takim znaczeniu właśnie, nie wiem, no tak, takie spełnienia po prostu takiego, takiej, takiej przyjemności. <laughs> Też mając oczywiście na myśli to, że to jest zazwyczaj rzecz zakrojona na wielomiesięczną jakąś pracę i to jest coś, co po prostu z tobą żyje. Masz, masz po prostu taki, takiego dodatkowego, nie wiem, pasażera po prostu w głowie. To jest jakaś taka potrzeba odkrywania, bo przez, bo przez pisanie mi się odkrywa bardzo dużo rzeczy. Jakichś takich ciekawych właśnie par- paradoksów, jak chociażby e, związek emocjonalny człowieka ze świnią, nie?
Mhm.
E, to też mi się w, w pisaniu ujawniło bardziej niż w myśleniu.
Wiesz co, jak teraz to powiedziałaś, bo u ciebie w ustach to zdecydowanie lepiej brzmi, a jak ja mówię świnia, to brzmi inaczej.
Mhm.
Ale popatrz, jak bardzo nasadzają się jednak to, te wszystkie przekonania, które nam w głowie siedzą, nie? Bo co z tego, że wiem, że świnia to jest inteligentne zwierzę, ale jak ja wypowiadam to słowo, to ono brzmi już z tymi wszystkimi konotacjami, nie? A jak ty mówisz, może, czyli jak nie, nie słyszysz, to dobrze, bo sama jestem zła na siebie, nie?
Ale może tobie, może tobie brzmi tak, bo ja nie słyszę tego. Nie.
O to, bo, bo ten wątek jest naprawdę szalenie ciekawy i go gorąco polecam.
<laughs> Mhm. Mhm.
A jeszcze wracając do tego pytania sprzed chwili, to czy ty chciałabyś, bo wiesz, cztery lata od poprzedniej książki, to jest, to jest naprawdę dużo czasu na ten rynek, ale na mnie to robi dobre wrażenie, bo to mi pokazuje, że jakby mówisz prawdę o tym, co przed chwilą powiedziałaś, że to tam jakiś pasażer dodatkowy.
Mhm.
Ale czy chciałabyś żyć z pisania?
Tak, próbowałam. <laughs> Przez dwa lata żyłam z pisania i to jest tak serio, żyłam życiem pisarki i bardzo lubiłam to podkreślać, kiedy rozmawiałam ze znajomymi, że właśnie możemy się